Jestem góralką, świętokrzyską. Jestem też scyzorykiem, no bo pochodzę z Kielc. Ostatnie 4 lata spędziłam w teatrze w Lublinie. Grałam tam przeróżne role. Od Panny Młodej w Weselu, przez Helenę we Wszystko dobre, co się dobrze kończy, czy też jakieś krasnoludki miejskie, które robiły rozróbę w bajce. Grałam też w sztukach kostiumowych, w których trzeba było mi dodać trochę warunków. Gorsecik, wciskano mnie w gorsecik, więc talia mi się robiła osy. Tutaj warunki mi też naddawano, więc w ogóle byłam super laska. Bardzo dużo czerpię z innych, przynajmniej staram się podglądać wszystkich na planie, jak tylko mam możliwość, uczyć się od nich. Miałam ostatnio taką sytuację podczas zdjęć do M jak Miłość. I miałam scenę z moim partnerem, scenicznym partnerem. Byliśmy blisko siebie i no była tam jakaś interakcja między nami, rozmowa i ta energia, która się wytworzyła między nami, to, że ja czułam jego oddech, to, że ja czułam ciepło jego skóry, to nie była jakaś namiętna scena, po prostu bliskość. I ta energia, to wszystko, co latało w powietrzu i nie było emisji jeszcze tego odcinka. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, czy to się przebije w ogóle przez kamerę, przez szkiełko. Ale to było niesamowite doświadczenie. I lubię ryzykować. Moją pasją największą chyba pod słońcem, <laughs> oprócz aktorstwa oczywiście, jest żeglarstwo. Pływam, ale pływam przede wszystkim po morzu. Kocham zimne morze. Uwielbiam to, jak fala za falą wlewa się na pokład, jak nie widać za bardzo, gdzie człowiek się znajduje. Dookoła nie widać żadnego horyzontu. Najbliższy ląd to jest ten, co jest pod dnem łódki, a nie Dania czy Szwecja. I to, jak człowiek tam próbuje swoich sił, próbuje się sprawdzać, z całym szacunkiem do morza, które może zrobić wszystko. I to jest naprawdę tak niesamowita sprawa i tak sprawdza człowieka, że po prostu katarzis, oczyszczenie jest po takim rejsie. Satysfakcja niesamowita, że się tak współpracowało z tym żywiołem, że się przetrwało.